Dzień dobry kochani, dzisiaj taki temat może mało psychologiczny by się wydawał. Po co szukać Boga? <laughs> Ale tak jak wiecie, opowiadam Wam o tym, co wydarza się u mnie w, w pracy, w rozmowach z ludźmi się przewija i wtedy tak roz-, rozeznaję, że myślę, że to taki temat, z którym chcę się podzielić, bo on we mnie gdzieś pracuje i myślę, że warto. I taki pomysł na to, po co szukać Boga, taki temat, takie wydawałoby się bardzo religijne stwierdzenie, szukanie Boga, a, a z drugiej strony myślę sobie, że nadające też sens naszemu życiu tak w ogóle. Patrząc na Biblię, patrzymy tam w środek i widzimy, że i Abraham, i Jakub, i Mojżesz, i Samuel, i Izajasz, i Ananiasz, i potem apostołowie. <laughs> Tak, tak naprawdę wszyscy szukali Boga. I teraz pytanie, po co? W moim odczuciu to jest takie szukanie sensu życia, tak? Szukanie czegoś więcej niż tutaj na tym świecie nas spotyka, dotyka, doświadczamy, pytań, zaczynamy pojawiać, zaczynają się w nas pojawiać takie pytania, po co cierpienie, po co zmagania. I tak naprawdę w Biblii wszędzie mamy na to wszystko odpowiedzi. Bóg lubi, <laughs> jak go szukamy. Też dlatego, że wtedy łatwiej mu działać w naszym życiu, bo on zawsze poczeka, aż go poprosimy o coś, czy skierujemy do niego modlitwy, czy nawet w taki sposób zwrócimy się do niego o to, co on od nas chce, takie rozeznanie zrobimy w życiu z naszych marzeń, naszych planów i to nam tak naprawdę bardzo ułatwia życie. No bo jeśli jesteśmy chodzącymi w wierze i mamy dostrojone nasze życie do tego planu Bożego, który jest na nasze życie globalnie, <laughs> z taką misją się urodziliśmy trochę i, i zbliżamy się do niego i chcemy go wypełniać, to wtedy idzie wszystko tak jakby trochę hmm, czy łatwiej. Patrząc na życie Dawida w Biblii, gdzie on został powołany na króla, a potem uciekał, grał, na, grał, był grajkiem tak naprawdę u króla, czyhano na jego życie, musiał się ukrywać, musiał uciekać, musiał walczyć. Potem jeszcze się przypałętał grzech i zabił człowieka po to, żeby być z jego żoną. I tak sobie myślę, że Dla Boga to wszystko jest takie trochę proste, myślę, a dla nas takie skomplikowane. Bóg po prostu chce, żebyśmy żyli i mieli to życie w, w obfitości i w takim Jego znaczeniu obfitości, czyli obfitości we wszystko, tak? W doświadczenia, w, w pracę i w, i w różne właśnie perypetie. I nam się wydaje, że fajnie by było, gdybyśmy gdzieś doszli prostą drogą, a Bóg tą drogę chce też wykorzystać do tego, żeby zmienić nasze serce, żeby nas nakierować bardziej na plan, który ma dla nas. I wiele wersetów mówi o tym, że we wszystkim, co czynicie, stawiajcie Boga na pierwszym miejscu, tak mówi Księga Przysłów. On tobą pokieruje, uwieńczy twoje wysiłki powodzeniem. Mówi list do Koryntian, że Bóg uczynił tego, który nie znał grzechu, grzechem dla nas, abyśmy się stali sprawiedliwością Bożą. No mamy stawiać Boga na pierwszym miejscu, tak też mówią nasze przykazania. I mamy też szukać Królestwa Bożego ponad wszystko i życie sprawiedliwe, a On wam da wszystko, czego potrzebujecie, mówi Mateusz. Powiem wam, że tak jak szukam czasami pod temat różnych wersetów biblijnych, tak o szukaniu Boga, no po prostu jest napęczki. Myślę, że cała Biblia jest tak naprawdę szukaniem Boga. Pierwsza rzecz to jest właśnie to, że szukam Go i daję Bogu taką furtkę, takie zaproszenie do tego: Boże, a to jest moje życie, działaj. <laughs> Pokaż mi, gdzie chcesz mnie postawić, dokąd mam pójść. Ale to nie jest podróż, która ma się skończyć na tym, że ja tak mówię i siedzę dalej na kanapie, tak? Tylko mam działać, robić, ma być wierny w rzeczach małych. Tak, jest wiele też takich pism, pis, znaczy wersetów w piśmie, które mówi, w jaki sposób takimi drobnymi kroczkami, tak, mam patrzeć, jakie mam marzenia, jakie mam cele, mam do nich dążyć. Bóg, jeżeli chce, żebyśmy gdzieś skręcili, no to pokieruje nami, albo wyśle ludzi, albo jakieś inne wydarzenia. No nie zostawi nas samych, jeśli wie, że jesteśmy gotowi na to, żeby go szukać i za nim iść. To jest jeden wymiar, tak? Taki bardzo ludzki, taki bardzo życiowy. Drugie szukanie Boga zdejmuje też z nas taką, nazwijmy to nawyk, trochę perfekcjonizm i też taką chęć posiadania nad wszystkim kontroli. Ci, co są u mnie na terapii, wiedzą dobrze, że ja słowa kontrola nie używam i <laughs> niemalże zabraniam, <laughs> można by powiedzieć.
Nie kontrolujmy, tylko zarządzajmy. Zarządzajmy tym, co nas spotyka, zarządzajmy naszymi emocjami, zarządzajmy naszymi myślami, zarządzajmy naszą wiarą, naszą religijnością, naszym życiem. Zarządzajmy, to znaczy miejmy świadomość tego, co, na co mam wpływ i tego, na co wpływu nie mam. I jedyne, co mi zostaje, to to, w jaki sposób będę o tym myśleć. I tak naprawdę y, szukanie Boga też pomaga mi zarządzać. Jeżeli Bóg do mnie dopuścił to czy tamto, to znaczy, że ma na to pomysł. Albo żeby to zmieniło mnie, a, albo że skoro tu zamknął drzwi, otworzy mi nowe. E, skoro tutaj coś e, się wydarza takiego, że muszę wyjść ze strefy komfortu, to może to jest przygotowanie mnie do czegoś i później mi się to jeszcze bardziej przyda. Albo potrzeba, żeby się w tym miejscu jeszcze nawrócić, albo potrzeba, żeby w tym miejscu jeszcze zaufać i tak dalej, i tak dalej. Takich tych miejsc, gdzie my nie do końca tak naprawdę mamy wpływ na nasze życie, łącznie z relacjami. Mamy tam pięćdziesiąt procent zawsze, tak, w każdej relacji. Drugie pięćdziesiąt procent ma druga osoba i jeśli ona na przykład nie chce być z nami w relacji, to my jej do tego nie zmusimy, nawet mając nasze pięćdziesiąt procent. I tak dalej, i tak dalej. Więc szukanie Boga też zdejmuje z nas właśnie to natrętne, natrętną potrzebę kontroli, tak? Po prostu godzimy się na to, że niektóre rzeczy się wydarzają i ufamy Bogu, że On ma na to pomysł. Szukanie Boga też w takim aspekcie, żeby był na pierwszym miejscu, czyli w każdej dziedzinie, w każdej chwili naszego życia mamy nieustannie się modlić. To również nam pomaga utrzymywać pewien spokój wewnętrzny, tak? Taką, takie poczucie, że jestem zaopiekowany, tak? Takie poczucie, że nawet jeśli coś wyskoczy tego dnia, to to już jest zaopiekowane przez Boga i ja się oczywiście po ludzku mam <laughs> to wszystko tak, tak z tym zarządzić, żeby było jak najlepiej i tak jak mi się wydaje, ale też nie zawsze jest tak, że muszę wszystko dopinać na ostatni guzik, że wszystko będzie tak, jak ja chcę i to też jest okej. I znaleźć w sobie takie miejsce, że to też jest okej, że nie musi się wydarzyć tak, jak ja chcę. Widocznie Bóg ma na to inny pomysł i e, chce mnie tu poszerzyć o wiarę w to, że Bóg zawsze działa. E, Kolejny taki element, który mi się nasuwa, po co szukać Boga, to jest właśnie ten sens, głębszy sens życia. Spotyka nas tu na ziemi różne rzeczy, różne cierpienia, wzloty, upadki i my trochę tak jak Paweł Mamy nauczyć się żyć w, jak jest bieda i tak jak jest bogactwo, tak? Jak jest dobrze i jak jest źle, jak jest cierpienie i jak jest radość i w każdym momencie tak naprawdę, niezależnie od okoliczności, mamy umieć cieszyć się z tego, że mamy Boga. Po to mamy też Go szukać. E, <laughs> I to jest takie dobre, że we wszystkim szukam Boga, we wszystkim szukam sensu. I też ten sens ma mi pomagać przetrwać, tak, te trudne miejsca. Wiele osób, które znam, które bez Boga próbują zmieniać swój stan umysłu, tak to nazwijmy, i iść w, w coś, co bym nazwała psychologią pozytywną, niestety w obliczu mm, tragedii, cierpienia, choroby, diagnozy, to pęka często jak bańka mydlana, tak? Bo nie ma tam tego korzenia, tak? Nie ma tam tego, że Bóg ma na to pomysł. <laughs> Takiego zwykłego czasami, że to jest poza mną, że ja nie mam co się obudowywać dobrymi informacjami i sobie powtarzać, że wszystko jest dobrze, wszystko jest dobrze, mimo że nie jest. No bo to nie chodzi o to, żeby się oszukiwać, tak? W chodzeniu z Bogiem nie mamy się oszukiwać, mamy stawać w prawdzie i zawsze brać poprawkę na to, że Bóg ma na to pomysł. My nie musimy go widzieć, nie musimy go znać, czasami dowiadujemy się prawdopodobnie dopiero po śmierci, po co coś się wydarzyło, ale możemy też prosić, tak, Ducha Świętego, żeby nam to objawił wcześniej, po co coś było i dlaczego coś się wydarzyło i jakie z tego będą owoce. Może jeszcze uda nam się w tym życiu tu doświadczyć ich. I ostatni taki element, po co szukać Boga, mój ulubiony chyba, po to, że chrześcijanin tak naprawdę nigdy nie popada w czarną rozpacz. Tak naprawdę trochę nie ma w nas takiego miejsca czarnej rozpaczy, bo to jest miejsce po prostu, gdzie zginam kolana i proszę Boga, żeby mnie znalazł. Za Pawlukiewiczem świętej pamięci, jednym z moich ulubionych księży, a powiem tak, becz i dzwoń dzwoneczkiem, owieczko zgubiona, tak, i niech cię Bóg znajdzie. I powiem wam, że y, są takie miejsca w życiu, nie wiem, czy ich doświadczyliście, ja w swoim tak, gdzie doświadcza się takiego miejsca, gdzie już nawet się tego Boga nie ma siły szukać, tak, już tego Boga nie ma e, się tak jakby no, poczucia, że jest, że opiekuje, e, ale ja zawsze mogę się pomodlić, zawsze mogę się pobeczeć, dzwonić dzwonkiem i krzyczeć: Jezu, znajdź mnie. Jezu, Ty się tym zajmij, Jezu, znajdź mnie.
Ja tu jestem. Ale sam akt, że ja wierzę, że Bóg mnie znajdzie, że Bóg się mną o mnie zatroszczy, zaopiekuje w każdym momencie życia, jest też miejscem, do którego poprzez doświadczenia i różne inne sytuacje w życiu trzeba dojść. To na ogół nie są miłe sytuacje życiowe, przez które trzeba przejść, żeby dojść do takiego miejsca. Ale tak, i warto tak naprawdę, kiedy szukamy Boga, czy właśnie jesteśmy w takim miejscu, że już tylko beczeć i dzwonić dzwoneczkiem, jak ta owieczka zgubiona, żeby Bóg nas znalazł, to już jest otwarciem się na Boga i zaproszeniem Go do naszego życia, do naszych spraw, do, do tego, żeby współdziałać z Nim, żeby Go słuchać. I też jest takim wzrostem w ufności i w wierze, że Bóg jest zawsze, niezależnie przez co przechodzimy. To nie są puste frazesy, że tak, gdy idę ciemną doliną i zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś, Panie, przy mnie. Czasami jest tak, że musimy brać to na wiarę, bo po prostu jest to element czy pustyni, tak, czy po prostu nie dostrzegamy różnych rzeczy tak po ludzku, bo nam umykają te duchowe. I dopiero po fakcie, po przejściu przez ciemną dolinę, dopiero wiemy, że tak, Bóg był ze mną zawsze. Nie ma wpływu tak naprawdę tak, na, to, na wiele rzeczy, które się w moim życiu wydarzają. Wiem, że wiele rzeczy też nie dopuszcza do mnie, tak? No bo nie dostaniemy próby większej niż to, co możemy znieść i to, co możemy unieść. I tu też jest ten rodzaj zaufania, tak? Który buduje w nas to poczucie, że szukam Boga, bo wiem, że kto szuka, ten znajdzie. Jest obietnica, więc szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a zostaną wam drzwi otworzone. Więc czasami warto, myślę, pochylić głowę i po prostu zacząć walić w drzwi, Boże drzwi, żeby albo właśnie beczeć i dzwonić dzwonkiem i dać się Bogu znaleźć. Bo wpływa to na nas, na nasze tu funkcjonowanie i myślenie, na to proboże myślenie, które e, proponuję, e, właśnie w ten sposób, że nigdy nie ma miejsca czarnej rozpaczy.
Bo czasem jest potrzeba tej, tego miejsca dotarcia do Czarnej Doliny tylko po to, żeby właśnie móc tam poczuć to zaopiekowanie przez Boga, przez to, że On mnie przez to przeprowadza. I tego Wam życzę. <laughs> Niech Wam Bóg błogosławi i obyście mieli tak dużą wiarę i ufność, żeby żadne ciemne doliny nie były potrzebne, żeby Was przez nie przeprowadzać i pokazywać, jaki Bóg <laughs> jest dobry i może Was przez nie przeprowadzić. Niech Wam Bóg błogosławi.